Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Szkoła Plus Ekstra. W dniu 7 marca w bibliotece szkolnej odbyło się uroczyste pasowanie na czytelnika. Uczniowie klasy trzeciej B i drugiej A pod kierunkiem pani Dominiki Marcinkiewicz przygotowali przedstawienie oparte na motywach baśni Hansa Christiana Andersena. Witamy nowych uczniów w szeregach czytelników i zapraszamy do korzystania ze zbiorów biblioteki.